Chcesz poznać tajemnicę? Dzisiaj zdradzę Ci tajemnicę, jak chodzić w duchu. Przestaniesz wysilać swoje duchowe mięśnie, ponieważ nie istnieje coś takiego jak duchowe mięśnie. Przestaniesz być ascetą, ponieważ nie musisz być ascetą, żeby chodzić w duchu. Przestaniesz myśleć, że to jest tylko dla wybranych lub dla ludzi, którzy płacą jakąś wielką cenę. Jest ktoś, kto jest wielki i już zapłacił za ciebie cenę. Możesz chodzić w duchu od tego momentu. Posłuchaj, zdradzam ci tajemnicę. Ci bowiem, którzy żyją według ciała, myślą o tym, co cielesne, ale ci, którzy żyją według ducha, myślą o tym, co duchowe. Kiedy rozmyślasz nad tym, co zrobił dla ciebie Chrystus, kim w nim jesteś, co w nim masz, chodzisz w duchu. Jezus dokonał już wszystkiego. Podłącz się, nie uzależniaj tego od swoich religijnych starań i zabiegów, bo jedyną tajemnicą, jaka jest, jest to, o czym myślisz. To, o czym myślisz, tak żyjesz. Jeżeli rozmyślasz tylko o cielesnych rzeczach, żyjesz w ciele. Ale jeżeli rozmyślasz o duchowych rzeczach, jeżeli rozmyślasz o Jezusie, chodzisz w duchu. Chodź w duchu, niech twoje myśli przepełnia Pan, Duch Święty. Amen.